Witam Was wszystkich. Kolejna inspirująca i motywująca niedziela. Dzisiaj mieliśmy porozmawiać o tym, czy właśnie porażki będą dla nas stanowić jakąś motywację. Otóż to oczywiście zależy od każdego z nas indywidualnie. Jeżeli porażka będzie nas strasznie dołować i nie będziemy w stanie już się więcej podnieść, to znaczy, że musimy bardzo mocno nad sobą pracować. Nie każdy ma tak ukształtowany charakter, że jest w stanie podnieść się nawet z małej porażki, czy też małego niepowodzenia życiowego. To oczywiście nasz charakter, jak już kiedyś wspominałam, kształtuje się już na etapie naszego dzieciństwa. To znaczy my dorastamy w pewnym otoczeniu. Jeżeli nie jesteśmy wzmacniani psychicznie, jeżeli nie jesteśmy już motywowani od najmłodszych lat, nasz charakter nie będzie się kształtował. Etapy kształtowania naszej osobowości, naszego charakteru musimy rozpocząć już od najmłodszych lat. I to jest rola nie oczywiście dziecka, ale to jest rola rodziców w głównym stopniu, nauczycieli, wychowawców i poniekąd osób, które spotykamy na swojej drodze. Niekiedy osoby, które sprawiają nam niezwykłą przykrość i okazują się później nie naszymi przyjaciółmi, tylko wrogami, mogą mieć dla nas niezwykle inspirujące zadanie, dlatego że od nich będziemy się uczyć tego, czego nie możemy robić. Czyli kształtowanie naszej osobowości, naszego charakteru. W późniejszych etapach naszego życia okazuje się, że ten charakter nie jest w pełni ukształtowany. Ponieważ my, oczywiście, tak jak wspominałam, rozwijamy się czy wychowujemy w różnych środowiskach i wtedy możemy porównać taką osobę słabą psychicznie i silną. Oczywiście nie możemy tutaj zrzucać gdzieś na margines osoby, które pod wpływem wielu czynników nie ukształtowały w pełni swojego charakteru i są słabe. I jak tym osobom pomóc? Oczywiście pierwsza rzecz to motywacja, motywacja zewnętrzna i motywacja wewnętrzna. Musimy tej osobie pomóc, dlatego że wielokrotnie takie osoby same nie są w stanie sobie pomóc. Ja już nie mówię o tych osobach, które są ukształtowane pod wpływem wielu czynników już od dzieciństwa i są na tyle silne, że wiedzą, po prostu wiedzą, mają to wpojone, że nie mogą się poddawać i każda porażka dla nich będzie takim wewnętrznym sukcesem. Moim zadaniem jest pomóc tutaj osobom, które nie potrafią się podnieść i pod wpływem nawet najmniejszego niepowodzenia będą myśleć już, aby poddać się. Słuchajcie, jest tak naprawdę bardzo wiele, bardzo wiele możliwości, ale też i dużo pracy nad tym, nad samym sobą, aby podnieść się z takich niepowodzeń życiowych i aby zacząć myśleć, przede wszystkim myśleć o tym, że porażka nie powinna być dla nas porażką samą w sobie, ale jakimś wyzwaniem. O tym wyzwaniu oczywiście jeszcze sobie porozmawiamy, natomiast zadanie domowe Wasze jest takie, aby pozytywnie myśleć w tym tygodniu. Pozytywnie myśleć nad tym, że porażka, jakakolwiek by nie była, nie powinna być dla nas porażką samą w sobie, ale naszym wyzwaniem. Będziemy stawiać sobie takie wyzwania, natomiast ja oczekuję, że wkrótce już będzie ciepło i słonecznie i będziemy mogli rozpocząć cykl moich wywiadów plenerowych, na co bardzo czekam, dlatego że ustawia się już długa kolejka osób, które czekają na to, że w wspaniałych miejscach Nowego Sącza przeprowadzimy sobie takie wywiady. A ja będę na moim kanale przypominać też, jakie wywiady w tamtym roku już zostały przeprowadzone. Miłej niedzieli, kochani, do zobaczenia.